Progi naszego studia przestąpił człowiek, którego życie związane jest z wieloma niebezpieczeństwami, z wieloma trudami. Człowiek, który opowie nam o swoim zawodzie. W naszym programie z cyklu Człowiek i jego praca i jego owoc. Jednym słowem chciałam Państwu przedstawić pana Henryka Mura.
Czy jesteśmy na fonii już?
Proszę Państwa, chciałabym teraz spytać pana Henryka Mura, żeby może wyjawił nam kilka szczegółów interesujących dotyczących jego jakże trudnego zawodu. Czy mógłby pan nam właśnie podać w tej chwili, jak już tutaj jesteśmy, kilka jakichś najogólniejszych, może, prawda, tutaj danych?
Owszem, mógłbym.
Prosimy bardzo.
To może ja pokrótce powiem, że ja urodziłem się staraniem mojej matki, ubogiej wyrobnicy, i mojego ojca, wodowskaza, we wsi Miedonia nad Odrą, odwiecznym punkcie wodowskaźniczym na Odrze. W rodzinie dziada pradziada wodowskaźniczej. Ojciec był wodowskazem, dziadek był wodowskazem, pradziadek wodowskazem, prapradziadek wodowskazem, wujek wodowskazem, a ciocię miałem nauczycielkę.
Proszę pana, skoro pan już jest tutaj u nas w studio, to ja może ponowię tutaj właśnie swoją prośbę o przytoczenie nam danych dotyczących szczegółów pańskiego zawodu. Czy mógłby pan nam przedstawić tutaj pokrótce, jak już tutaj jesteśmy, jakieś anegdotyczne wydarzenia po prostu?
Jak już jesteśmy, to mógłbym.
Prosimy bardzo w takim razie.
To może parę słów o moim jakże interesującym zawodzie. Więc proszę pani, wodowskaźnictwo jest bardzo trudnym zawodem, muszę pani powiedzieć, bardzo niebezpiecznym. Wodowskaz musi być duży chłop, bo on w celu dokładnych pomiarów musi być wyskalowany. Od zera tu do 2 metrów tu. I on potem 2 razy na dobę wskakuje do Odry i bierze pomiar. Potem wychodzi, patrzy, gdzie jest suchy, gdzie mokry i potem wiadomo, przybyło 8, ubyło 4, tam metr 10, metr 20.
Tak, mogę zaświadczyć, prawda, tutaj, że pan Henryk Mur jest rzeczywiście wyskalowany. Czym to jest?
Kopiowym ołówkiem.
A kopiałem.
No tak, żeby w wodzie nie puściło.
A to interesujące, że ubrania, które pan ma na sobie, jest...
Ale to jest cywilne ubranie, ale może parę słów o ubraniu wodowskaza?
Prosimy bardzo.
Więc każdy wodowskaz jest wyposażony w 2 mundury. Odzież roboczą, mundur pławny, składa się ze slipów pławnych i kapelusza pławnego, żeby mi do zgryzu nie naleciało.
A zdaje się tu rądko.
No tak, tu rądko, tu przepływa, tu spływa i do zgryzu nie wpływa, tak. A drugi mundur jest mundurem galowym, sukiennym, takim, takie tu są 3 wcięcia, takie szczypaneczki dookoła rękawa i taki rozpierdasek z tyłu. A z przodu, proszę pani, to są srebrne guziki. Na tych guzikach, proszę pani, to jest tam symbol wodowskaźnictwa jest zrobiony, to jest woda skrzyżowana z wodą.
Proszę pana, a skoro już jesteśmy tutaj u nas w studio, to pan nam może przytoczyć, że zawód pański wymaga ogromnej, widzę tutaj, niezwykłej dokładności. Pan musi być niezwykle rzetelny.
Owszem, ja panią rozumiem, tak.
Prosimy bardzo w takim razie.
To może parę słów o tym, więc każdy wodowskaz jest raz na 3 lata wysyłany za granicę, do Sewra pod Paryżem i tam, proszę pani, jest porównywany z wzorcem metra z Georgesem Sewrem. Taki kurdupel metrowy nieduży. Tylko, wie pani, on ma taką jedną cechę, że on jest, wie pani, konst. Znaczy się jest niezmienny w czasie. Przykładają go, patrzą, czy jestem rzetelny i mnie odsyłają z powrotem do kraju.
A i tak pan odmierza?
No tak, wracam i później wiadomo, przybyło 8, ubyło 4. Tak. Skoro tu już jestem, to czy ja mógłbym coś o sobie powiedzieć?
Prosimy bardzo.
Proszę pani, chociaż jestem wodowskazem, ale posiadam, proszę pani, takie hobby, mianowicie obce języki. A szczególnie, proszę pani, language.
Słucham?
Język angielski.
A, language.
Language. W tym language'u, proszę pani, ja ułożyłem piosenkę życia moją, takiego bluesa. Jakby pani redaktor pozwoliła, bym zaśpiewał może.
Prosimy bardzo.
Ja bym gitarkę bym prosił. Akustyczną, akustyczną, tamtą. Tak. Piosenka życia mojego nazywa się Jajco Holenderskie Blues. It was many, many years ago. They was very fine. It was early one morning when the jajco holenderskie was born. It said, I have no mother, I have no father too, I have no sister, so what I'm going to do? I'll be rolling, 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 jajco holenderskie, I'll be rolling. So rolling, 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 jajco holenderskie, rolling left and right, rolling on and rolling back, rolling on the other side, rolling on the back, Netherlanden egg. And after many, many years, people thought jajco is Clever and good. But after many, many years, jajco becomes to book. Simply book, really book. Jajco becomes to book. Oh yeah! Jezus Maria, dzięki. Ekstra, ekstra jest.
Uwaga, podajemy komunikat o stanie wód. Stan wody na Odrze i Wiśle utrzymywał się w granicach średniej normy i wynosił. W Miedoni 6, przybyło 3. W Zawichoście 8, ubyło 4. Na Bugu we Włodawie 5 bez zmian. W Brzegu Dolnym 4, przybyło 2. W Malczycach na Dolnym Śląsku 5, ubyło 3.